Jeszcze jedna kartka z pamiętnika prosiaczka. <laughs> Hej, patrzcie, tam jest druga.
Jak się tam dostaniemy? O, potrzebny jest sprzęt.
To nie jest bezpieczne. Jak on się odważył?
Kto?
Kubuś.
O, nie! Bez paniki! Przede wszystkim nie róbcie paniki! Niech ktoś coś zrobi! Zróbcie coś! Ojej, tylko spokojnie. O, mamusiu, spokojnie, nie panikować.
O, rety.
On chyba nie wie, co robi. Co ty wyprawiasz?
Idę po pamiętnik prosiaczka. O, rety, ojej, jej, a, o. Ojejciu, jejciu. O, rety, królik miał rację, przydałaby się pomoc.
Łap się, misiowaty! Zjeżdża linia ratunkowa! <laughs>
Tak, z nas!
Ze mnie też.
Wszystko zgodnie z planem.
Nie mogę.
Kubusiu, na co jeszcze czekasz?
Ta lina jest za krótka do ratowania.
Jeszcze mały kawałeczek!
Jest ktoś mały do pomocy?
Nawet dużych nie ma.
Ojej, co teraz będzie? Prosiaczek! <laughs>
Prosiaczek.
Prosiaczek!
Prosiaczek! Dasz sobie radę, mały! <laughs>
Muszę mu pomóc! Trzymaj się, misiu!
Nie mam czego. Prosiaczek. O, rety. Ojej, oj, prosiaczku, twój pamiętnik. O.
O nie! O nie!